No siemano ludzie, mnie was. I czemu taki filmik wstawiłem wcześniej, że Halina Wajsekunia. Myślałem, że to będzie śmieszne dla niektórych, ale widzę, dla, dla większość, większości jest to nieśmieszne. No, ten film jest usunięty. Będę jeszcze robił, żeby jakieś tam dalej ograniczenia wiekowe na filmik. Więc wracamy do zwykłych X D. Jest seria X D takich śmiesznych filmów, wycinek takich śmiesznych, co że X D tylko bez, bez takich, no wiecie, jakby to powiedzieć, bez, wiesz, seksualnych, nie? Takich typu jak se o Walesykunia i te inne, Walesykunia, no i tak dalej. Ja piszę w komentarzu, co myślicie o serii podsumowania week- weekendu na przykład ligowego. Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzu.